Witam, Mariusz Kamiński, aktor, reżyser. Po skończeniu szkoły aktorskiej Haliny Jana Machulskich współpracowałem z Teatrem na Woli, gdzie grałem w spektaklu I'm Sorry w reżyserii Olgi Hajdas. Kolejny spektakl to Carson City, który był grany w Teatrze Studio, Teatr Praga. Spektakl był zapraszany na festiwale międzynarodowe Ryga, Kanada, Brazylia. Co dała mi szkoła aktorska Haliny Jana Machulskich? Na pewno przygotowała mnie do pracy na scenie i przed kamerą.
Zabieramy go.
Kurwa, pytam się, czy cię pojebało!
Zerknij na następny tydzień.
Pokaż następny tydzień.
Wtorek?
Odmowa, mam badania.
No to je przełóż.
Busiak.
Dawaj kasę! Kurwa, dawaj kasę!
Oprócz aktorstwa moją pasją jest również reżyseria i to odkryłem w sobie dzięki Machulskim. To oni nauczyli mnie samodzielnej pracy przy projektach teatralno-filmowych.
Krystyna.
Współpracuję ze studentami i absolwentami Szkoły Aktorskiej Machulskich przy swoich projektach. W szkole panuje atmosfera rodzinna. Myślę, że to dzięki wykładowcom, którzy uczą w tej szkole.